Witam w kolejnym odcinku, w kolejnej części czternastego odcinka Let's Play Dungeon Keeper dwa. Podczas gdy my szaleliśmy sobie tą czarną damą gdzieś tam, przy wrogach, pozostałe czarne damy urządziły sobie tutaj sadomaso burdel. Wesoło. Ja chyba już to mówiłem, ale dalej mnie zastanawia, dlaczego loch jest oświetlany pochodniami, podczas gdy jest elektryczność. Bez kabelków. Inteligentnie. Dobra. My idzie... Aha, ja sobie grałem. Bom, bom, bom. No nie, jest to cicho. Może po prostu cicho gadam. Ale idziemy dalej zdobywać. O, siema. Idziemy dalej zdobywać, dzielić i rządzić. W jakiej grze było dziel i rządź? O. E, nie ma tak dobrze. Czarne damy wymiatają. Ojej. Ojej, przepraszam, pazur mi się obśliznął. Obślizgnął. Ach, ki. Z zawęgła uderzamy na działko. Teraz robię to dlatego, żeby oczyścić drogę dla chochlików, bo zamierzam zbudować tutaj most. No, idź, idź, idź. Tu. Pójdzie ten most tak. Tu, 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 tu. Zajmiemy ten most. Najpierw musimy zabić tych. Nie, wee wee mi tu. Ała, ała, ała. Zapomniałem się. Że gwardziści są dość silni. Ahaha. Skup się na jednym. Chciałem działko koło siebie? Co? Wiedziałem. Gwałciciele. Chcecie gwałcić, do mojego burdelu przyjście. Hmm, chwila skupienia. Sześciokątne lufy. Ciach. Ciach. Wybaczcie brak entuzjazmu, ale... Ja jestem naprawdę wykończony dzisiaj. Nie wiem po czym, ale jestem wykończony. Tu nic nie ma. Znowu elfka. Siema. Umarła już? Chyba tak. Tu jeszcze jedna została. Oj, przepraszam. Jak mogłem cię ominąć? Nasz klient, nasz pan! Nasz klient, nasz pan! Dobra, uleczymy. I zajmujemy dalej. Bo tam jeszcze parę działek jest. Kurde, ale mam kasy. Wszystko przez klejnoty. Ostatnio po wielkich i długich mękach udało mi się uruchomić Dungeon Keeper jeden na Windowsie siódemce. Olbrzymie osiągnięcie. Już nawet zapomniałem, jak to zrobiłem. Hmm. Aha, po pierwsze... A zresztą powiem to przy okazji Dungeona Keepera jeden. Chyba że ktoś mnie tam będzie prosić w komentarzach, no ale przy tych dwudziestu widzach nie sądzę. Nie sądzę.
Tak sobie myślałem... Hmm, przy tych filmikach H D i prędkości przesyłania, jeden filmik na sobotę, jeden na niedzielę. Zanim się skończy ten Dungeon Keeper jeden, no to już będzie uhuhu, nie wiem, może trzy lata? O, elfka. Nie wiem, zanim to się skończy, to minie dużo czasu, ale jak już się skończy... Źle zrobiłem? Kurde. Jak już się skończy, to chyba zamierzam zrobić jakiś let's play z Half-Life'a dwójki może. No to no gra fajna, sprawdzałem już... O kurde. Sprawdzałem już, fajnie chodzi z Frapsem. Wszystko się ładnie ogląda. Na początku też myślałem nad jakimś R P G-iem, no ale co by to było? Jakby te filmiki wyglądały? Tylko z głównych misji, bo poboczne i, no nie wiem, nabijanie poziomu czy coś w tym stylu. Uuu. Sir Daniel Fortescue. On ma tylko jedno oko. To on! No jeszcze żuchwę ma. Zaraz odpadnie i będzie Medieval. No i potem może zrobię tego Half-Life'a dwójkę. Chociaż to jest taka odległa przyszłość, że lepiej się na nic nie napalać. Pyk. Pyk. Jak tylko chochliki zajmą, zajmną, zajmą, to najlepiej od razu to sprzedać, bo one potem będą zajmować tutaj. Tutaj będą na siłę się pchać, jeszcze niechcący krasnoludy rozwalą te drzwi. Wejdą tu, a widzicie, no szkoda krasno... Uuu, kto tu rozwalił? Aha, te krasnoludy tutaj. Gdy rozwalimy te ściany wstrząsem, wstrząs, no to wtedy krasnoludy będą same rozwalać te ściany. No tak, dla porządku. Komputer zarządzi. Nie, dziesięć minut. Sprzedajemy. Idziemy dalej. Coś skacze. A ci co tu robią? Nie podoba mi się to. Chyba Steama nie wyłączyłem. A, smoli Steama. Ładnie. O i tu jest właśnie ta znajdźka z przejściem do ukrytego królestwa. Gdzie? On jest debile. God damn it! Szkieleciaki. I już. Wróg ma stworki na poziomie czwartym chyba. O, komputer nie potrafi używać znajdziek. A z nieskończoną kasą się wytrenował, no i... Siedzą sobie boroki z czwartym poziomem. Pokopiemy tutaj... A, tutaj nie przejdziemy, trzeba będzie tutaj tak czy siak zająć.
Species of creature has entered your dungeon.
Co, zabili mi kogoś? A, po prostu miałem niepełne te. Gdzie się biją? No weź, daj se siana. Nie mogę cię zaatakować. No daj im tam dojść. Niemiluch. Nieuprzejmy jest wobec tych szkieletów.
Build a bigger hatchery to keep your creatures well fed.
No, no tak. Zaraz wybuduję. Czyk, czyk. Rzeczywiście muszą być głodni. Biedacy. Hmm. Nie no, ja naprawdę się, ja, ja się słyszę, słyszę ten mój monotonny głos. To jest obrzydliwe. Straszne.
Your creatures have been healed.
O, jednego szkieleta mi zabili. Dobra, zaczynamy poważną grę, zaczynamy jazdę. Może jakieś takie komentarze się trafią. Mm, ale o burdelu było, no. No to co wy chcecie?
Your portals have attracted as many creatures as they can.
O, teraz już nie mam, nie można więcej stworów przyciągnąć. Jaka szkoda. Co tu jest? No tu jest przejście do tego, tego, no to to ja wiem, ale... No ruchy, kopać, kopać, kopać. Grając ostatnio w Dungeona jedynkę, przypomniałem sobie, jak bardzo boli to, że można maksimum osiem stworków lub przedmiotów wziąć do ręki zła. Naprawdę, jak się przenosi złoto albo potworki, to jest strasznie uciążliwe. To coś musi być, no dawać, dawać, doświadczenie. Nic! Bez sens, głupie jaskinie. No dobra, no to bez tackania się przechodzimy do bazy wroga. Nasze chochliczki też się tego boją. Dobra, szybko, póki tego nie umocniły. Już. Fajne są odgłosy podczas tego. O nie! No dziewięciopoziomowe nasze chochliki, no wiadomo.
Your walls have been reinforced.
Yeah. Dobra, to co, zaczynamy? Graj muzyko. Dosłownie. A ty gdzie? Kurde, zajął to. Pamiętajcie, tutaj jest strasznie dużo pułapek. Właściwie co kratka jest pułapka gazowa czy kolczasta, tak więc armia nasza może paść bardzo szybko. Ta muzyczka też jest fajna. No ale tędy można bardzo łatwo obejść to, to całe coś. Oni też już tu idą? Aha, trzeba się pośpieszyć. Bo jak tylko my wejdziemy chyba... Jak tylko my wejdziemy do lochu wroga, no to cała ta banda bohaterów tam tutaj przychodzi. Zobaczcie, jak ładnie te serduszko pulsuje, a jak będzie pulsować za chwilę. To też jest następny fajny smaczek. Zamiast jakiegoś głupiego paska życia, tego serca, jakiegoś zawalania się czy coś w tym stylu, serce po prostu pulsuje tak jak serce chorej, umierającej osoby.
Teraz nie zostało nic więcej, tylko rzeźnie. Jezu! To oni mnie atakują, czy kogo? Zdychaj. O kurde. Spoko, mamy przypływ many, zabijemy wszystkich.
Your mana reserves have been increased.
Ej, szybko, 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 roz...
Your dungeon heart is under attack.
Co, już?
You have defeated the keeper.
Aha! Te, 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 nie zdążyliście. No, ładnie. Wygraliśmy. Następna plansza za nami. Filmik się nazywa... O, zaraz. To było do przewidzenia.
Asmodeus thought himself and the Sylvan Warriors had weaseled.
To było do przewidzenia. Eee, wszystkie znajdźki!
Neither could have imagined the befall them at your hands.
Od jak dawna nie znaleźliśmy... Od jak dawna nie zobaczyliśmy tej...
Three the talisman are now yours.
Od jak dawna... Nie. Jak dawno temu widzieliśmy maksimum znajdziek?
That
O.
you can summon him in.
Filmik nazywał się Chicken and Hide, czyli
Nemesis has been sighted. He has challenged the king of the White Pure Heart, and if he defeats him, this could present a major obstacle to us.
przeróbka nazwy tego, no, chowanego. E, coś tam and Hide. Hide and Seek? Chicken and Hide. Nie, nie, nie.
More importantly, at this present time, the Spark Hell appears to be drawing rival keepers like
Jakiś doktor Hyde? A nie wiem, kurde, nie oglądałem starych filmów. Chicken and Hide. Chcecie, to poszukajcie sobie gdzieś. No, filmik będzie krótki, myślałem, że jakoś dłużej mi to zajmie.
a fine choice, Keeper.
No, to jest ta wesoła plansza lawowa z czterema naraz wrogami.
A most interesting decision you have made.
Tak, są różne pozycje startowe, wszystkie te trzy plansze to ta sama plansza, tylko że miejsce startowe jest inne. Jedno jest łatwe, z zasobami, ale bez potworków, czy coś w tym stylu. Drugie jest trudne, takie pośrednie, a trzecie jest najtrudniejsze, że niby bez portalu, ale mamy za to stworki. Albo bez zasobów. Dobra, już mniejsza. A więc odcinek czternasty po tygodniu zakończony. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.